Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Co dzisiaj dla Was przygotowałem? Tak ostatnio myślałem, że pewnie wielu z Was chciałoby wbić sobie wysoki level, ale w sumie nie wie, w jaki sposób się do tego zabrać. A jeżeli już wie, to w sumie brakuje motywacji. No to tak, dzisiaj, zaraz po tym jak tutaj podedam sobie na sali królewskiej, ale widzę, że jest odbita już. Dobra, no to przechodzimy od razu. Jak wbić wymarzony level, bo taki jest tytuł tego odcinka. Mianowicie tak, na początek powinniśmy się określić, jaki level chcemy wbić. Ja akurat chcę wbić jak największy, czyli tutaj dla mnie nie ma ograniczenia levelowego, które chciałbym mieć. A teraz, że tak to określę, w tych czasach, które nastały w Margonem, takich możliwości ekspienia i to tym bardziej bardzo szybkiego ekspienia, bardzo szybkiego bicia levela jest dużo, ponieważ za czasów, gdy ja ekspiłem, ja grałem takim właśnie levelem, którym właśnie teraz idę ekspić, było tych ekspowisk zdecydowanie mniej, potworów było wiele mniej, a graczy, którzy chcieli wbić level, tak samo dużo. Później Margonem zaczęło się rozrastać. Niestety chyba to będzie wybite. Margonem zaczęło się rozrastać, zaczęły dochodzić nowe mapki, nowe expy. Po czym nadszedł kolejny rok i Margonem wydało swoją aplikację Margonem Mini. I co z nią? Dzięki niej można expić o wiele szybciej, ponieważ wystarczy tylko sobie klikać i przeklikiwać expa. Dla mnie to, powiem szczerze, traktuję to jak nieuczciwą konkurencję expienia, ponieważ potem pojawiają się sytuacje, że na przykład ktoś gra całe życie na apce, albo grał na apce, potem wchodzi do gry i nie wie, co gdzie jest. Ja przyznam się szczerze, że sam bardzo wielu mapek nie znam, nie wiem gdzie są, ale to powstało ze względu na to, że te mapki są po prostu nowe. Wszystkie stare mapki znam, ale te nowe, które zostały pododawane, a nie miałem z nimi styczności, no to nie, to są mapki, które są dla mnie obce.
Ile czasu zajmowało mi expienie kiedyś? Kiedyś expiłem bardzo dużo czasu, bo grałem bardzo dużą część dnia. Nie ma co się oszukiwać. Każdą wolną chwilę poświęcałem na grę. Przychodziłem ze szkoły, bo to jeszcze były czasy, kiedy się uczyłem i zasiadłem do komputera i expiłem. Później i pracowałem, i chodziłem do szkoły. Tak samo wracałem ze szkoły, jeżeli nie jechałem prosto do pracy, to expiłem. Jeżeli wracałem w nocy z pracy, no to expiłem sobie w nocy. No i oczywiście weekendy, jeżeli miałem na popołudnie albo miałem wolne, to również starałem się poświęcić całe dnie na to, żeby sobie ten level wbijać. Było to w sumie kilka lat temu, no ale taka była historia, więc się tym z wami dzielę. Antyczny wojownik. Damy radę? Dam radę. A w sumie tu mamy jeszcze różne błogosławieństwa. Czy mi jeszcze zostało coś na exp? Unik. Nie, nie mam już błogosławieństwa, które by pomagało mi szybciej expić. No tak, potem jakiś czas trwał wprowadzenie pomysłu, żeby wprowadzić błogosławieństwa, które pomagają expić, czyli właśnie te plus 50% do expa, plus 100%. Kiedyś to było jako nagroda, jako rekompensata, potem zaczęło się to pojawiać coraz częściej. No i co zrobić, żeby ten level bić? No trzeba expić, no to jest pierwsza prawda. Druga, no trzeba mieć trochę tego samozaparcia, nie poddawać się, jak coś nie wychodzi. O, piszą, że ktoś jest na SK, już ubijam. Jak coś nie wychodzi, to nie poddawać się. Ja pamiętam czasy, jak expiłem na sali królewskiej, na którą właśnie idę ubić Hortus Glorię. Ja tam wracałem po 20 razy dziennie. Ja po prostu nie poddawałem się. Uj, jeszcze E2 stoją, a tu mam postkę, no no, proszę. Pierwszy. Drugi, no dawaj fy.
Trzeci. O, wybijam je dwa. Elarte, wybijasz mi je dwa. No dawaj. No. Kidriczenkow, kolejny. Pyk. I poubijani. No ilu się tutaj uroiło teraz, no chodź tu. Tak ubiję to dwa zaraz. No i Bachor. Basecmane już mnie wyzywa. Kolejni. No problem, już was ubijam. No chodź tu. Nie dam ci ubić dwa. A, takie cwaniaki. Chodzi i tepa. A, mam cię, coś ci nie wyszło. I teraz robimy przelogowanie i zobaczymy, czy zdążą wrócić, czy nie. Fajnie by było, jakby się tam jeszcze respili w tym mieście. Może wyjdzie, może nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Tyle grobów, wszystkie moje. O, Kramator złapał mnie. No problem, baby. Idę po ciebie. Czyli wraca po prostu. O, zastępcami już wchodzą, no no. No, teraz mnie wyzywają. Wyzywają mnie na priv. A normal.
Dobra, no i to tyle. To tyle na ten moment. Pilnujemy, żeby nie wbić sobie listu. No dawaj, Raku, dawaj, dawaj, bije dwa. No więc chociaż, jeżeli ja nie mam, to chociaż Raku ma. No i spoko, dobra. Zaraz zobaczymy, jakie dwa mi się raz nie popatrzyłem. Już są stare zapytania, jakieś warning, dobra. Zaraz, zaraz wracamy do expa, trzeba było trochę tam posprzątać na sali królewskiej. Brechert się zrespił, Brecheret. Poprawna nazwa. Przynajmniej powinien się zrespić, przynajmniej zszedł z minutnika. Więc dobra, wracając dalej do wytrwałości. No tak, no dostajemy te dedy, w sumie po to są te czerwone mapki. Tylko trzeba pamiętać, że jeżeli się chce coś osiągnąć, to trzeba wytrwale to robić, więc trzeba wracać i trzeba walczyć o swoje. Teraz jest ta aplikacja, kiedyś tej aplikacji nie było właśnie i dlatego tylko najsilniejsi potrafili, najbardziej wytrwalsi w swoich działaniach potrafili właśnie przebić się z tym levelem i iść dalej. Teraz, na przykład pamiętam czasy Mad Dogów, kiedyś exp kończył się na Mad Dogach, potem zaczęły wchodzić jakieś te questy dzienne. Pierwszy quest, który pamiętam, który robiłem, to był ten z zupą na Mad Dogach i każdy z każdym się wymieniał rybami, bo to raz się trafiło w lemony, raz marony, jeszcze jakieś inne są, już nie pamiętam, a ten quest zrobiłem wiele lat temu i każdy się wymieniał. Ale był level chyba wtedy 249 i na 249 levelu, uwaga, kończył się pasek expa, czyli 249 i nie szło expić dalej.
No to wtedy były jaja, pamiętam też. Chyba Nabin pisał na panel, dlaczego nie idzie exp. No i wtedy to odblokowali bardziej, no i potem zaczęli dodawać kolejne mapki. Więc prawda jest taka, żeby wbić sobie ten swój wymarzony level, o którym myślimy, no trzeba być na pewno wytrwałym i nie można się poddawać, bo co prawda to jest gra jest grą, ale no trzeba mieć też silny charakter. Trzeba wiedzieć, co się chce osiągnąć, kiedy się chce to osiągnąć. Nie wszystko jest możliwe do realizacji też. Na przykład tutaj mam już na myśli, gdy masz już level tylko taki, że expisz na questach dziennych, no to wtedy jest mało realne, że założysz sobie, a wbiję sobie, powiedzmy, mając 300 level, wbiję sobie, mając 300 level, wbiję sobie powiedzmy 330 do końca roku, powiedzmy w 12 miesięcy. No to to jest akurat nierealne, bo robisz tylko na questach dziennych, od czego jesteś nie tyle co uzależnionym, ale na pewno ograniczonym expowo. Nie wiem, czy to dobre słowo jest. Ale jesteś ograniczony tylko tym, co możesz wbić poprzez questy, a nie masz ingerencji w to, ile możesz sobie na przykład ubić potworków, bo to też jest bardzo istotne. Dobra, tych nie biję, bo mogę paść. No i co dalej? No i wybijamy sobie expa tutaj na tych mapkach. Teraz tych mapek jest zdecydowanie więcej, ale załóżmy, że tak jak wcześniej było tam wybite. Jeżeli jest wybite tak jak poprzednio, a coś tam jest, no to wtedy po prostu przełączamy się na aplikację. Jest to... Z jednej strony mnie ta aplikacja boli, bo wiem, ile się musiałem namęczyć, żeby wbić ten level. No ale z drugiej, expiąc teraz te małe postki, no jest to ułatwienie. Więc ma to i swoje plusy, i swoje minusy. No ale jak to wprowadzali, byłem temu bardzo przeciwny. Tak jak wcześniej wspominałem, no ludzie pobierali aplikację, grali sobie w Margonem, a nawet nie wiedzieli, o co w tej grze chodzi i gdzie ją znaleźć <laughs> choćby w przeglądarce. No i dobra, żeby nie przyciągać teraz tutaj, zobaczymy, ile expa wbije w aplikacji. 32,2% wbite. Przełączam się na apkę i Ok, zajęło nam to ile? Około 5 minut zbicie tej apki i ile się wbiło przez ten czas? Około 13%. Więc jest to ogromne ułatwienie i przyspieszenie. 8 razy zbić apkę na tym levelu i pada level. Pierwsza możliwość, drugi. A wiem, wpadłem dzięki temu teraz na jedno ograniczenie, które tutaj by na nas nakładało. Mianowicie no tyle, bo tak, aplikacja działa w ten sposób, że trzeba wykupić sobie albo poczekać, aż się naładuje, albo wykupić staminę. I tak, staminę można też dokupować za smocze łuski. Ja tego nie robię, bo mi to jest niepotrzebne. Chyba że mi wypadnie po prostu z mopka. Ok. No i tak. Możemy expić tyle dziennie, na ile nam pozwoli stamina, czyli tyle, ile tej staminy byśmy sobie powiedzmy wykupili. Kiedyś pamiętam czas, jak expiłem jeszcze na kuźni Vorundriela. To były wtedy expiłem tam od 120 do 140 levela, 20 leveli. Wbiłem tam po 3 levele dziennie. Sobie wyobraźcie, ile ja się tam nasiedziałem. To wykorzystywałem całe wyczerpanie. No to były w sumie jedyne czasy, kiedy dokupowałem wyczerpania, żeby sobie móc, żeby expić i wbijać level. Teraz jedynie co to wolałbym potki na to, żeby to wyczerpanie mi zabrało, bo już naprawdę jest taka, że nie potrzebuję już potek na expa, ale stojąc na tych E2, no i to, że zrobili możliwość właśnie cofania levela, to żeby ten level nie wbijał się za szybko. Dla mnie to też jest stosunkowa nowość, to cofanie levela. Nie ma co się tutaj czarować. Kiedyś grało się tak, że jak ktoś chciał stać na jednej E2, to sobie wbijał kolejne postki na tą E2, jak przebijał level. Tak było kiedyś. A potem wiele osób, ja tak osobiście nie robiłem, ale wielu graczy usuwało postacie, zakładało nową i expiło. Takie kiedyś były realia Margonem. Ja na cofanie levela wydałem już kilkaset złotych. Potem wprowadzili możliwość cofania za złoto. No.
Więc tam ktoś pisał, żeby lepiej za SL-ki cofać. No już za SL tyle levela się nacofałem, że staram się to robić teraz za złoto. Jak już jesteśmy przy pieniądzach, jak już jesteśmy przy złotówkach i przy cofaniu levela, to muszę Wam zapowiedzieć, że niebawem, możliwe, że jeszcze w tym tygodniu na moim kanale pojawi się konkurs łatwiejszy niż ten, co było ostatnio, ponieważ zgłosiły się tylko 4 osoby, a do wygrania było 20 PSC. Zrobię Wam łatwiejszy konkurs. W sumie nie robię go sam, bo będzie ze mną jeden ziomek. A do wygrania przeznaczył dla Was aż 50 PSC dla jednej osoby, którą wylosujemy najprawdopodobniej wspólnie na live'ie. Jeszcze tutaj szczegóły dogrywamy. Mam już nagrany cały filmik. Mam nagrany cały filmik, na którym jest to zapowiadane. Tylko jeszcze tego nie wrzucam. Muszę teraz nadrobić tą ostatnio słabszą aktywność na YouTubie. Była ona spowodowana tym, że byłem właśnie kilka dni na planie zdjęciowym. Czy tam wrzucałem jakieś tam filmiki, ale to dałem to na niepubliczne, bo w sumie nie wyszedł tak dobrze, jak mi się wydawało, że wyszedł. Chodzi ten, co mnie Patryk <laughs> parodiował, co o nim nawet nie myślałem, że nagrywa. Myślałem, że po prostu wydurnia się, trzymając aparat w ręce i go obracając, ale potem się okazało, że faktycznie nagrywał sobie filmik, <laughs> jak mnie parodiuje. I dzięki temu nagramy również już taki normalny filmik, jak mnie tak naprawdę parodiuje. Nagramy to normalnie, a nie, że on sobie po prostu bierze, odwraca i nikt nie wie, że on nawet nagrywa. Więc taki filmik na kanale też się pojawi między innymi. Tak jak już pisałem, tak jak już mówiłem Wam wcześniej, content kanału. Najważniejsze, co Wam chcę pokazać, to, że można wbijać wysokie levele i że można normalnie żyć, dobrze się bawić. A ponadto moim celem są tutaj jest jeden youtuber i jeden raper, którzy nieładnie mnie, powiedzmy, potraktowali. Mam na myśli Kruszwila i Kubańczyka. Chcę rozwinąć ten kanał tak mocno, żeby utrzeć im nosa, a potem móc wyzwać ich na Fame MMA. Tylko do tego potrzebuję mieć mocniej rozwinięty kanał. Na razie to są dopiero początki. Nie ma co się tutaj oszukiwać. Żeby móc zawalczyć na Fame MMA, dostałem po prostu odpowiedź, że musi być kanał mocniej rozwinięty. Więc lecimy, mordeczki, po więcej subów. Na pewno to, że wy wesprzecie mnie w formie subów, ja się wam będę odwdzięczać w innej formie.
Dojdę po tego Kruszwila, choćby to trwało. Nie no, Kruszwil zrobił ten kanał 2 lata, ale on go robił na chamstwie i na, w cudzysłowiu, prestiżowych zachowaniach, tak, kruszwilowskich. No ale jak wiele osób zauważyło, jego filmiki są przesycone chamstwem, a ja czegoś takiego na kanale nie chcę. Będę robić również normalne filmy na ten kanał. Właśnie między innymi ten z parodią Patryka, ale też inne różne zabawne challenge. Tutaj ostatnio pojawiła się propozycja właśnie od Was, żeby zrobić boxer challenge, czyli ile uderzę na tym bokserze. Nagram Wam też normalny film, jak trenuję na worku, bo to było zrobione po prostu do tego, czy Wy faktycznie myślicie, że to co widać, to tak jest naprawdę, a przy okazji paru hejterów się tutaj znalazło, więc spoko, nawet mi groziliście, że jak mnie spotkacie na kampie i tak dalej, to mi buzię obijecie. Spoko, ziomuś, zapraszam. Niebawem nagram po prostu film, jak naprawdę wygląda trening na worku, bo nie jest aż tyle skakania, to było zrobione po prostu, tak po prostu. Zobaczyć, jaki będzie mieć zasięg i czy będziecie chcieli, żeby nagrać z Agą taki normalny filmik też. Ale mi pocisły. Więc to już niebawem. No, żeby nagrać filmik z Agą, w sumie tam trzeba było pod tym filmem zrobić 150 łapek w górę. Nie zrobiliśmy tego razem. Niestety. I nie wiem, czy Aga wystąpi na ten moment. Czy inaczej wystąpi, tylko nie wiem, czy... Uuu, Aro VX, zaraz cię znajdę. Mnie tu zdedałeś. Co ty za klan jesteś? Elitarne wilki, no to już wiemy, kogo tutaj dodamy. Elitarne wilki, no problem. No problem, kolego. Oczywiście, jeżeli sami macie też pomysły, tak jak już mówiłem ostatnio, jaki film nagrać, jaki challenge zrobić, to piszcie śmiało, pisaliście o tych ustawkach, ale jak już mówiłem, nie ma tych ustawek już na tym, nie ma tych ustawek tylu co kiedyś, a wręcz rzadko, rzadko kiedyś uda się tutaj jakąś ustawkę choćby zrobić, a gdzie tam jeszcze nagrać.
No a się pilnują, spoko. Ja idę dalej, żeby nie bić sobie listu jeszcze. Ja nie jestem poszukiwany. No to ostatnie dni, o których zacząłem wspominać. Byłem na planie zdjęciowym teledysku dla rapera PK, prosto z Rybnika, także zapraszam do śledzenia naszego fanpage'a firmowego Equos Doctrum, które Wam podlinkuję pod tym filmem, oraz naszego YouTube'a firmowego, gdzie takie ciekawsze materiały ze mną, z mojej pracy, z pracy całego studia oraz z tego, co robimy, gdzie jesteśmy, na pewno będą się znajdować tam w miarę na bieżąco. W przyszłym tygodniu, podejrzewam chyba czwartek, to jest 27, powinienem być we Wrocławiu cały dzień, bo tam mamy nagrywać, czekam jeszcze na potwierdzenie, więc w razie czego, gdyby ktoś chciał się spotkać we Wrocku w przyszłym tygodniu, to dajcie znać też, nie ma problemu, gdzieś się tam skumamy na mieście albo coś. No i tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was, mordeczki, trzymajcie się, piona, hej!